Witam Was wszystkich i zapraszam nas na czytanie z okazji nowiu w wadze, które będzie miało miejsce dwudziestego piątego września. To taki fantastyczny, fantastyczny czas na to, żeby zacząć coś nowego, żeby zacząć od nowa, żeby wejść w, w nowy rozdział. A czego ten nowy rozdział może dotyczyć, skoro to jest w wadze i skoro pojawia się właśnie taka możliwość, to jest miłość, piękno i pieniądze. Tak po prostu w skrócie i naj, najprościej mówiąc, jak to tylko można. Jednym słowem, będziemy mieli ochotę na to, żeby wchodzić w nowe relacje albo podchodzić na nowo do relacji, w których jesteśmy, żeby dostrzegać piękno wokół nas albo starać się coś zrobić dla domu, dla siebie, żeby pięknie wyglądać, czy to pójść właśnie do kosmetyczki, kupić sobie coś fajnego, czy jakiś ładny gadżet do domu, albo też, albo też zawiązać nową współpracę, rozpocząć nowy projekt, czy też poszukać czegoś, co nam będzie pasowało, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, pomnażanie, pomnażanie tutaj naszych możliwości. Tak więc nie bójcie się otworzyć na nowe, nie bójcie się zacząć, bo to jest idealny czas na to, żeby właśnie to zrobić. Być właśnie w równowadze z samym sobą i z czasem, który się dla nas teraz otwiera. Pamiętajcie też przy tym o tym, że rzeczy zainicjowane obecnie mogą przynieść rezultaty w ciągu najbliższych sześciu miesięcy. Więc to nie jest taki błahy czas, który można sobie pominąć. To jest dość ważny moment, który wszechświat nam daje na to, żeby z niego skorzystać i w pewnych naszych sferach życia ruszyć sprawy do przodu. Miłość, piękno i pieniądze. Zapraszam Was do czytania. Do wyboru macie trzy wersje. Jeden, dwa, trzy. Jak zwykle mniemam, że już wybraliście. I cóż tu mamy dla jedynek na ten nów w wadze?
Pozwól sobie na bycie taką osobą trochę wyluzowaną. Pozwól sobie na dostrzeganie piękna według ciebie, według nie jakichś tam schematów, które są z góry nam narzucone albo przez rodzinę, albo przez systemy, czy też przez jakieś uwarunkowania, wszystko przez jakieś coś tam, przez jakieś mm, narzucenia. Niech to będzie tylko i wyłącznie twoje. Jak postrzegasz piękno, jak postrzegasz wolność i jak postrzegasz swoje możliwości. Pozwól sobie właśnie na tworzenie tego, co jest według ciebie piękne i co według ciebie daje tą um, lekkość myśli, lekkość działania. E, ale też powiem wam, że w momencie, kiedy już podejmiecie się takiego mm, lekkiego działania, albo puścicie te wodze fantazji, albo zrobicie coś, co dotychczas było jakby niemożliwe, to nabierzecie dla siebie kompletnie innej perspektywy działania, bo to jest tak jakby wzniesienie się wyżej, zobaczenie spraw trochę z innej właśnie perspektywy i odsunięcie od siebie tych chmur, które nie pozwalają znaleźć słońca w waszym życiu, nie, pozna- nie pozwalają właśnie tej lekkości w swoim życiu dostrzec. Bo to jest tak, na pewno przyznacie mi tutaj rację, że w momencie, kiedy niebo zakrywa chmury, chmurami się, wówczas myślimy tylko o tym, jak tu się przed tym czymś, co może przyjść, zabezpieczyć, czy to deszcz, czy to jakaś konkretna zmiana pogody, czy to nawet ym, zwykłe zachmurzenie. Myślimy o tym, żeby albo się ciepło ubrać, albo przygotować parasolki, albo szybko polecieć do domu, żeby nie zmoknąć, żeby nie złapać jakiegoś katarku. W każdym bądź razie nasze myśli schodzą kompletnie na inny tor. A tutaj w momencie, kiedy pozwolisz sobie na pewnego rodzaju działanie, kiedy odsuniesz te chmury, to zobaczysz, że ta twoja przestrzeń jest większa, że pole możliwości jest większe, pole działania jest większe, że ty możesz więcej. To jest trochę jeszcze tak dla tych, którzy zajmują się tworzeniem czegokolwiek. I tu nie mówię tylko i wyłącznie o rękodziele, ale o czymkolwiek, naprawdę. Wypuść to w świat.
Pozwól światu zobaczyć, co robisz. Pozwól innym zauważyć, co robisz. Może wystarczy tylko się pochwalić komuś, co to takiego jest twoim udziałem, co jest twoim dziełem. I właśnie to, cały czas mając jednak sprawę na uwięzi, bo jakby nie tracisz kontroli nad tym wszystkim, ale zyskujesz szersze rynki. I może właśnie to czytanie jest dla, dla tych, którzy potrzebują pomnożyć to dobro materialne, ale również dla tych, którzy chcą trochę zaznać miłości w życiu, miłości innych. Wyjdźcie na zewnątrz, wystrojcie się jak tylko umiecie i tak, żeby to wam pasowało. Bo to jest tak, jak sami dobrze wiecie, szczególnie kobitki, że jak sobie kupicie coś nowego albo fajnie się ubierzecie według was, to czujecie się tak jak milion monet, <laughs> milion świateł na tym pięknym świecie. Czujecie, że rozbłyskujecie, błyszczycie, ale tylko dlatego, że w środku się tak czujecie. Bo ktoś z zewnątrz patrząc na, na ten wasz ubiór, czy na ten pomysł na was, może myśleć sobie, hmm, ale się wystroiła, ale to wy macie się czuć w tym dobrze, to wy macie się podbudować i to wy macie być ym, tym przejawem waszego wnętrza, tego wszystkiego, co w was drzemało i drzemie, może nawet niewypowiedziane, ale niech się stanie, niech po prostu stanie się to waszym udziałem i niech się dzieje. A jak to zrobić? Nie banuj siebie. Nie banuj się w momencie, kiedy pomyślisz o tym, że jeżeli wyjdziesz, to jakie rzeczy się staną, że ktoś cię osądzi, że ktoś powie, o Matyldo, ale ty jesteś taka czy owaka, bez względu na to, czego by to dotyczyło, czy to pracy, czy właśnie wyglądu, czy czegokolwiek innego. Tu nie bójcie się tego, nawet jeżeli ten osąd miałby być sprawiedliwy i nawet taki ostry, i nawet taki, który może pójść, jak to mówią, w pięty, ale Postawcie się jednak na tym, na tym stanowisku, że robicie to dla siebie, dlatego żeby poczuć się taką osobą spełnioną, szczęśliwą, osobą, która może nawet jeżeli błyszczy tylko i wyłącznie dla siebie, niech błyszczy. Także błyszczcie, moi drodzy, w tym nowiu i przez następne sześć miesięcy, jak tylko możecie, tym błyskiem nieskażonym brzydkimi, ostrymi opiniami, ale też osądami, które gdzieś tam mogą się w podszewce waszej świadomości kluć na wasz, tylko i wyłącznie wasz temat. I to by było dla jedynki. A co dla dwójki? Ty możesz się wydawać osobą niezwykle zajętą, zapracowaną. To jest tak, jakbyście się przyczepili jakiejś myśli, przyczepili się jakiejś idei, miejsca, osoby, sposobu, wszystko jedno czego. Może być też uczucia. I stali w tym miejscu i dreptali, wierząc, że dotrzecie wreszcie do celu. Powiedziałabym w tym momencie, że kobiety mają czasami taką myśl, że przy nich, przez nie i dzięki ich pracy ktoś się zmieni, albo to uczucie, które dotychczas wygląda byle jak, albo wręcz powiedziałabym siak, ono nabierze blasku i będzie tym wspaniałym, cudownym, fantastycznym i spełniającym. I to nie musi być tylko uczucie z powodu relacji z kimś. To może być po prostu patrzenie na cokolwiek, na jakikolwiek projekt życiowy, że tak to nazwę, bo to może być praca właśnie, to może być jakieś działanie w jakimś kierunku albo sposób podchodzenia do czegokolwiek. To może być wszystko. Wszystko, co spowodowało, że stoisz w tym jednym miejscu i na upartego dziubiesz, żeby jednak dodziubać się do końca, wierząc, że ten cud jest już blisko. I powiem Wam, bo tak mi tutaj wychodzi, że nawet jeżeli dodziubiecie się czegoś, to nie jest powiedziane, że to coś, co już sobie wydziubiecie, będzie tym czymś, czego oczekujecie. Bo z reguły jest tak, że To, co oczekujemy, to, o czym sobie fantazjujemy, nie ma to absolutnie nic wspólnego z rzeczywistością. To jest właśnie fantazja wzięta wprost z baśni braci Grimm. A rzeczywistość, rzeczywistość jest z reguły kompletnie inna i ściąga nas na ziemię, taplając w szarości i w rzeczywistości, w normalności. Tak więc namawiam Was, kreujcie swoją własną rzeczywistość, ale nie powielając takich ścieżek, które dotychczas nie dały Wam już zadowolenia, nie dały Wam stopy zwrotu, a tkwicie tylko dlatego, bo uważacie, że trzeba być konsekwentnym w swym działaniu. Jak to już dawno temu Einstein mówił, tylko głupiec, działając w ten sam sposób, oczekuje innego rezultatu. Tak więc tutaj dobry jest czas na to, żeby zmienić sposób. Po prostu. Bo może, żeby wydziubać to coś, ten wasz ulubiony albo wyśniony cel, może warto tylko zmienić sposób. Warto może nie stać przy tej blokadzie, która się pojawiła i która uniemożliwia osiągnięcie tego celu, a ją po prostu obejść. Obejść i zobaczyć, czy ten cel jest upragnionym, wyśnionym i tym, który spełnia marzenia. No dobra. A jak to osiągnąć, proszę Państwa? No właśnie, tutaj bądź cwany i nie daj się zapędzić w kozi róg. I jeszcze jedno. Zobacz, czy przypadkiem w momencie, kiedy marnujecie swój potencjał, czy ktoś obok was nie zbija na tym kokosów? Czy właśnie ktoś z boku was nie podchodzi, korzystając z tego, że jesteście jakby na tym jednym punkcie, w tym jednym miejscu tak mocno skoncentrowani. Bo może warto odwrócić się i zobaczyć, co się ma za plecami. Może warto zobaczyć, co się traci. Zwykle za plecami jest to, co było w przeszłości, na co już nie zwracamy uwagi, bo uważamy, że już przez to przeszliśmy.
Może warto właśnie nie tracić tego, co było już waszym udziałem. Może to jest warte zauważenia, może to jest warte waszego wysiłku, spostrzeżeń, czy też waszego działania, żeby wam to nie uciekło, żeby to, co już było waszym udziałem, ktoś wam po prostu nie mm, podebrał. Albo też z powodu tego, że w jakiśkolwiek sposób uważaliście, że to jest niedostateczne, żeby wam nie umknęło, bo może się okazać, że to było najlepsze, co was mogło w życiu spotkać, a goniąc za mirażem możecie stracić nawet to. Hmm, tak filozoficznie mi się tu zrobiło. Okej, i to by była dwójka. A co tam u trójki na nów w wadze? Ty, mam takie wrażenie, jakbyście, jak wy, ty, jakbyście wybierali sobie taką specjalnie trudną drogę życiową, taką wręcz ascetyczną, taką bez barw, taką bez waszego uśmiechu, czy też waszego wejścia w relacje, czy też właśnie pozbawionego zarabiania pieniędzy, czy wręcz właśnie piękna, piękna w życiu. I piękno w życiu to nie znaczy, że idę do desy i kupuję sobie nie wiadomo jak drogie rzeczy, bo to może być zwykła doniczka z kwiatkiem ustawiona na parapecie czy na stole, która wnosi już kompletnie inną energię do domu. In, inaczej patrzysz na to, co w tym twoim otoczeniu jest. Już widzisz, że życie koło ciebie kwitnie, że życie chce być z tobą, że coś się zmienia. No i właśnie ty, ty się tego wszystkiego pozbawiasz. W jakiś dziwny sposób próbujesz obejść wszystko to, co życie ci szykuje, a daje ci niesamowicie dużo rzeczy pięknych, cudownych, fantastycznych. Tyle tylko, że to są małe, drobne rzeczy, tak jak ta doniczka z tym kwiatkiem, coś małego, delikatnego yy, i takiego jak pyłek może być niezauważalne. A wy oczekujecie czegoś totalnego, fantastycznie wielkiego, takiego olśniewającego na miarę naszych i nie tylko naszych czasów, tego wielkiego czegoś. I okazuje się, że to małe To małe gdzieś przemyka, że wy przemykacie koło tego małego, nie chcąc być udziałem szczęścia tych małych drobiazgów w waszym życiu. A przecież życie, życie składa się właśnie z tych malutkich chwil, z tych drobnych uśmiechów, z tych ciepłych dotyków przyjaznej dłoni, z tych malutkich sukcesów, że coś się udało, że coś koło ciebie fajnie poszło. A życie to nie tylko wznoszenie wielkich zamków i zarabianie nie wiadomo jakich milionów. To czasami, czasami wystarczy mała rzecz, która się udała, która jest koło ciebie. To wypicie herbaty w towarzystwie cudownej osoby bliskiej twojemu sercu, to właśnie kupienie tego, tej małej doniczki z kwiatuszkiem, który kwitnie tylko i wyłącznie dla ciebie, który tak naprawdę jest zależny od ciebie, który do ciebie przynależy w stu procentach i tylko od ciebie zależy, co z nim będzie dalej. I jeżeli zauważycie to szczęście, które wam jest tak naprawdę dane przez świat, to piękno, które koło was tworzy się, to może wtedy zastopujecie i lekko zmienicie kierunek, nie biegnąc do tak naprawdę nie wiadomo czego, bo może się zdarzyć, że nigdy do tych wielkich rzeczy nie dobiegniecie. A świat, który wam dawał tyle fantastycznych możliwości cieszenia się, już minął. I to jest tak, jak mówią, że jeżeli człowiek jest tak strasznie zajęty, to może nie zauważyć, jak jego dzieci dorastają. Nie wiem, dlaczego to mówię, ale może dla paru osób to będzie w tym momencie możliwe do usłyszenia. Zauważcie, jak wasze dzieci dorastają, jak pierwszy raz gugają, jak pierwszy raz powiedzą mama lub tata, postawią swój pierwszy krok, jak nauczą się wiązać buty czy odczytywać mm, czas na zegarze. To są takie kroki maleńkie, które mogą niezwykle cieszyć, ale jeżeli się ich nie jest świadkiem, umkną wam gdzieś. I potem człowiek patrzy, jak dziecko ma, jest już dorosłe i patrzy wstecz i widzi, że ten czas przemknął, że nie ma tych chwil do wspomnień, tych uśmiechów, tych wspólnie spędzonych fajnie momentów, kiedy to dziecko je barszcz i się wymarze, a wy się z tego śmiejecie, bo to jest po prostu normalne. Każdy się czegoś uczy. I powiem wam, że to nie tylko chodzi o dziecko. To chodzi również o was, o wasze dziecko w waszym środku. Że czasami właśnie robiąc sobie takie ciepłe niespodzianki, możecie cieszyć się z życia, chodząc na bosaka po kałużach, chociaż teraz już kiedy jest jesień, to jest to wyzwaniem, bo może być w nóżki trochę zimno. Ale każdy z was na pewno znajdzie taki mały elemencik, który uśmiech na waszej twarzy przyniesie, który was rozweseli, a wręcz właśnie uszczęśliwi. I tyle. Po prostu. Bez takiego jakiegoś podsumowania. Cieszcie się z małych chwil, bo tak szybko odchodzą. I tyle. Dzięki, że jesteście, dzięki, że dotrwaliście do końca. Dzięki za wasze subskrypcje, bardzo za nie dziękuję, za waszą obecność, za wasze łapki, no i oczywiście za wasze komentarze. No i co? Do następnego!